Siemaneczko, ziomeczki, to ja z tej strony Polski Gburek Ogórek i dziś nagrywam akcjonem. I dzisiaj jest ze mną mój wierny fan. Kto? Nie Dawid Burnain.
Szymon.
Szymcio, siemaneczko. Dobra, gramy w Skywarsy. Jaki bunkier normalnie zrobiłem. Dirt mi się w sumie przyda. O, fucking.
Ja sobie będę grał w FIFA 15.
Fuck. I będzie mi towarzyszył.
Tak.
Dobra. Mamy niesamowitą bazę. Szkoda, że nie mam strzał. Dopiero tu była przed tym strzelanina i no wszystko wystrzelałem. <clears throat> Co mi z tego, że mam...
A ja mam pytanie, Gburku.
Mów mi po imieniu, możesz się do mnie zwracać po imieniu, no problem.
Spoko, spoko. Mam pytanie, Krzychu.
Jakiem?
Kiedy to wstawisz?
No właśnie nie wiem, mi się będzie chciało, jeszcze muszę obrobić. Może jeszcze dzisiaj. Która godzina?
No spoko.
Czekaj. 8 to za...
19:34.
Wow, gdzie ona? To ten... Dobra, bo to takie nudne to...
No. To nagraj parkura.
Ja bym wiedział, że mnie nie ściągnie, to bym tam się budował.
Fauluje mnie. Frajer.
Ty chyba nie widzi.
Oh fucking shit.
Ty, przebuduję się do niej.
Spoko. Ej, i tylko sobie chodzi dookoła mapy.
Ja mi serducho normalnie wali.
Spoko.
Ty chyba... Czekaj, ubiję ją. Yeah, baby!
Wygrałeś?
Tak. Kurde.
Życzę ci więcej takich sukcesów.
Dobra, dzięki. Czekaj, to było spoko.
No problem.
Mamy taki dobry mieczyk. Ty, nowe wyspy jakieś.
Knockback.
No, odrzut 2 i 16, 4 i 4 kurczaki.
Tak? No to dobrze. Nawet.
Ale ktoś spami na tym Skype'ie. Ile do końca? Nie będę wychodził, bo mi się nagrywanie przerwie, no lol. Lol, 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 lol.
Kurdi.
Co?
Buntliery. A nie, to chyba nie jest nowa mapka, już sam nie wiem. Yeah, baby!
No, baby.
Wiesz, chłopie, co ja tu mam?
Co?
What the fuck? Dobra, to te...
Motherfuck you bitch, motherfucker.
Tu jest jakaś skrzyneczka, nie wiem czemu pierw poszłem. No to takie i...
Ile będziesz nagrywał? Odcinek?
Nie wiem, jakiś dłuższy będzie.
20?
No pewnie coś takiego. Kurde, ktoś mnie uklepał. Czekaj, dobra ziomy. Dobra, dajemy dalej Skywarsy, no pieprzamy.
I teraz pewnie będzie cięcie. Nie?
Nie.
Na czas, kiedy będziesz włączył
Nie, dobra. To by było na koniec dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobało, możecie zasubskrybować mój kanał. Pff, nie no, kurde, 4-minutowy odcinek to by takie gówno wrzucał. Może mi się dawniej zdarzało, ale to na początku.
<laughs> No.
Jak nagrywałem Bandicamem i kurde niezrenderowany filmik i ścięciowałem to. Przez przypadek. Ziomy, wygrałem kolejną arenkę.
No serio.
Ty, a ja bym wypadł z mapki. Ła, jestem pijany Wiesiek. Gdzie mi przyniosło? Do lobby. Dobra, dobra. Przenieśmy do lobby, no to sobie zagramy na Survival Games. Co wy na to? Znakomity pomysł, Krzysiek. No dobry pomysł, dobry, dobry. <laughs>
Teraz z hazardem.
O, mamy.
Robię no-spaka znowu.
23 sekundy.
Dobra, zamykam oczy i co trafię, co trafię? Czy jakieś gówno, czy coś dobrego?
Zaczarowana 35. Te, kto te am. No i już ziomeczki, już niedługo, już w poniedziałek, a dzisiaj jest niedziela, czyli jutro będę miał nowy monitor i będę nagrywał na PC.
Jakiś plan.
Co najmniej się postaram. Już też Actiona ogarnę na tym komputerze. Ej, czemu oni wszyscy ten to samo mają? Dobra, znam tak co nieco tę mapkę, no to tu jest skrzynia. O ile jej nie orąbali.
Jeszcze brązowa spaczka. Szalonemu nikt nie zabroni. Trzy paczki.
Szalonemu. Jak się rozeszli? Tu nic nie ma, a tam na górce.
Laweri. Słabiak jakiś.
A lol, nie ma nic. Na Word.
Tego muszę wezmę.
Kurde. Nie, będę go z kości napieprzam! Napieprzam go z kostki i dedłem. Nie.
A w co grasz?
Nie. Robić.
No?
No i dobra, jestem ziomeczki. Co tam u ciebie tak gra? Dobra, ziomy!
Mam to FIFA.
Przejdziemy sobie parkura.
A, wiedziałem, że to powiesz.
Ta, a ja nie. Ten był spoko. Już schowamy sobie graczów.
Graczów sobie schować.
No i nawalamy. Tam jest jeden taki moment.
No problem.
Hopa, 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 hop, hop. O, i tego momentu nigdy nie mogę przejść, czy mi się uda i nie. O, udało się.
A ty na czym jesteś?
Kurdi.
Na parkurze i na czym?
A jakie lagi na serwerze? Na parkurze, ale na całkiem innym serwerze teraz.
Tak? Na jakim?
A, bo ja wiem. Ty, dopłynę. Na ostatnim klocku, ale lagi, man.
Your man, motherfucker?
Ostatnio mi ktoś tak pod filmikiem napisał lagi, man.
Spoko.
A nie, to był pod live'em.
Aha.
Dobra, i przeskoczę i hop. Ostatni klocek i... Ominalas. Punkt kontrolny. No to nie były lagi, man. I no zapomniałem wziąć na ten punkt
Ciekawe ile kosztują FIFA Pointsy.
stanąć.
Z tych najbardziej się opłaca kupić za 27 zł.
Kurde, jaki dekiel ze mnie, dekiel, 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 dekiel i dobra, nie przejdę tego, bo już tyle ziomy próbowałem.
Albo i nie, za 34.
Już mi lepiej to ten parkour idzie. Patrz się i ucz się. Jaki sprint mi laguje?
Nie no, nie gram w FIFA.
Nie grasz już? Normalnie nie wiem.
Gram teraz.
Dobra. Budowy.
W co by zagrać?
A ja mam lepszy pomysł. Zrozum ty no budowlę, survivala sobie ciupnę. Bez kodów! Dobra, tu już...
A właśnie, ja bym chciał twoich widzów poprosić, że jakby mogli, to żeby napisali pod tym filmem w komentarzach, co może być przyczyną, że mi się nie chce włączyć Minecraft w Bzyczu. Bo jak mi się włącza, prawda, no to nie chce mi się włączyć, żebym wpisał nick. Tak to mi się cały czas włącza, ale jakoś nie chce się włączyć. I co może być tym przyczyną?
No to powiedzcie temu Szymkowi, co to może być tą przyczyną, bo ja sam nie wiem. Choć nie pytałeś, ale trzeba byłoby nad tym pomyśleć, trzeba byłoby to zobaczyć i może masz... Aha, nie, dobra, dobra, spoko. Do mnie we wtorek kuzyn przyjedzie, nie? Też jest moim fanem. To może ci prześlę launchera, Bajzyciu. On mówił, że mi go da, to ja ci na Skype'ie prześlę i powinien być dobry.
Spoko.
I powinno...
Dzięki.
No i powinien być dobry. I no cierpliwości i będzie działać.
Spoko, dzięki.
Skraftujemy sobie kill off. Dobra, tego można wyrąbać. Coś takiego. Tak, tak i tak. I mamy piecyk. I dobra, craftboxa sobie weźmiemy ze sobą. Ty, albo nie, jeszcze w sumie skraftujemy, mamy dwa spatyczki, no i kilka koblów, to sobie skraftujemy siekierkę. I mamy tak, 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 tak i...
A no to ja nie gram.
Dobra. Jak widać, to jest... Nie, już nie gramy na jakimś tam zrytym peaceful, o węgielek. Nawet tu na kody nie zezwoliłem. Tak, tak, tak i tak, już mamy 4 pochodnie, opcia i w sumie tu się na razie osadzimy.
Ferrari.
Dobra, dwójka, pokopiemy trochę.
To se wezmę.
Dobra. No i w ogóle ziomy, konkurs wygrał taki ziom jeden. Ktoś tam znowu na Skype'ie pisze do mnie. Ziomek mówił, żeby nazwiska nie pisać i niku to jak nie chce, nie to nie. Nie będę go do niczego zmuszał. Jego decyzja i po prostu to szanuję. Dobra, tak i tak. Ktoś znowu spamuje na Skype'ie!
To nie ja.
Nie ziomem, dobra. 12 minut, a to do 20 minut sobie zagramy. Dłużej. Jest gdzieś kamerka. Tu mogę wam pokazać tą kamerkę, tamtą, tą, co nagrywałem w Bandicamie nią. I no jest niepodłączona, ale już do komputera ją podłączę. Tu mam moje piciu, niegazowanej no woda z kranu.
Ja już się boję.
Co jest? Czego się boisz? Tego odcinka, nie?
Może trochę.
Może trochę. Nigdy tam nic nie wiadomo. Póki jest noc, sobie pokopiemy. Dobra, to nie ma. No, na tamtą wyspę by my w sumie mogli.
Top Girl. Gdzie jest Top Girl?
Na tamtą wyspę by my się tam przedostali.
Jest.
Kurdi. Dobra. Weźmiemy sobie, bo już raczej będzie noc. To jest wilczek.
Okej, ja mam.
Weźmiemy sobie Minecrafta.
Zgadnij, w co gram. Nie, Forza Motorsport 5.
Wiesz co powiem? Nie wiem, co to za gra.
Wyścigówka.
Trzeba było od razu.
Ej, i będzie pod komentarzami. Jak to możesz nie wiedzieć, co to za gra? Nie.
Ja cię co mnie? Co to są za dziwne wacki? Lol.
Ciekawe, jak będzie pod komentarzem, nie? Czy tak jak...
Jeszcze dziś to dodam. Za 6 minut skończę film.
Bo to krótko się wrzuca, nie?
I no, że go się renderuje.
No.
Będzie mi się zrenderowało z pół godziny. Jak dla mnie to jest masakrycznie długo. I szukam jakiegoś jedzenia, ale jak widać, no to tu są jakaś świątynia chyba. Nie, zdawało mi się. Pełno tego, no, Mossy Cobblestone.
O ile to tak można nazwać. Nazwijcie to jak tam chcecie, ten zamszony cobblestone, czy jakoś tak.
Fuck shit.
I to jest coś bardzo właśnie dziwnego, bo to na całym tym jest. Tu będzie lawa. O.
Jestem trzeci.
Wiedziałem.
8. O, drugi. Fucking shit.
Giń. Dobra. Uwaliłem jednego wilczka.
Dobra, czwarty.
Dobra, bo nie będę sprintował, żeby mnie nie ugłodniali, ale w mnie tam.
Trzeci. A jak ty masz jakąś muzyczkę w tle?
Ja. O yeah, baby! Kurde, lagi man! Lagi man! Lagi man! Dobra. O fucking! Fuck you!
Oh fucking shit!
Ja cię! No co jest, wilczki? Który jeszcze do mnie skaka? Yo. Dobra.
Oh man, motherfucker!
Get the What the fuck? Myślałem, że to jest latająca krówka. N! N.
Gdybyś wiedział, jak ja teraz jechałem.
Zgaduję, że na aimie.
<laughs> No właśnie.
Dobra. Damy tutaj kobla.
Jadę 250.
I zamurujemy się.
Jeszcze w gościa się wywaliłem.
Dobra.
Dobra, jestem trzeci na 8 osób.
Przepalimy.
Piąty, szósty, siódmy, a ósmy już nie będę.
Tu się możemy w sumie zadomowić, taki bunkier. Robimy to tak trochę.
Chociaż jestem. <laughs> Dobra, rozumiem.
Dobra.
Tutaj startuję wyścig.
Lololololololo. Dobra, ziomy.
I teraz bloka, nie.
Ba, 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 ba.
Ciupka.
Co? To już będzie końcówka tego filmu. W sumie by my sobie coś przekąsili. Maczkilo. I sobie przekąsimy i nie będziemy mieć głodków!
Oh fucking shit.
Wiem, czasami mi tak odbija, ale to jest normalnie. Myślę, że będzie trochę odcinku z moim kuzynem, jak przyjedzie do mnie.
I ostatnio było coś takiego. Ej, ogarnij te szumy. Było coś takiego.
Co?
Jakieś szumy tam masz.
No.
Ja ostatnio było...
To z łazienki.
Oglądałem Kajko i było coś takiego. Subskrybujesz mój kanał? Tam na Omegle to było. Subskrybujesz mój kanał?
No.
A no, kiwa głową mi. Liczyłem lajki i tam twojego nie, liczyłem suby i tam twojego nie było, czy jakoś tak to było. A ciebie tam nie było? Nie wiem, już nie pamiętam, widziałeś to?
Jestem pierwszy, tak.
Dobra, no i możemy dać do przepalenia.
No fucking me!
Nie przeklinaj mi tu na wizji.
Co mama? Co przyszło? Spoko się, zaraz wracam.
No to spoko, nie rozłączaj się. A myślałem, że nie mam tego. Tutaj tych, więc craftujemy i mamy kill off. No to dobra. No.
Ja zaraz muszę kończyć, a potem wrócę.
Ja już kończę ten odcinek. Gdzie idziesz?
Ja muszę jeszcze sobie napisać tam.
Za dom.
Czy sprawdzianem w majcy, nie?
No, nie lubię matematyki.
No, kto by lubiał.
Nie wiem ten. Kurdi. Dobra, ziomeczki. To już by było na koniec w tym odcinku. Jeśli ci się podobał ten odcinek, możesz zostawić łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał poniżej.
To zostaw suba. Suba.
Ja nazywam się Polski Gburek Ogórek. Narka i cześć. Jeśli ci się podobał ten materiał, możesz zostawić łapkę lub zasubskrybować mój kanał.